Cześć, siemaneczko, z tej strony Bartosz Olek z Polish Fighters, a moim gościem jest Kacper Muszyński, czołowy zawodnik świata w K jeden. Cześć, siemano.
Cześć, witam wszystkich.
Kacper, ja chciałbym, żebyś na początku tej, tej naszej rozmowy, patrząc na to, że jeszcze w naszym kraju nie jesteś mocno znanym zawodnikiem mimo swoich już dużych osiągnięć, to chciałbym, żebyśmy to rozpoczęli, żebyś mi powiedział, jak w ogóle rozpoczęła się twoja przygoda ze sportami walki.
Kurczę, w najprostszy sposób, jaki jest możliwe. U mnie w mieście były dostępne tylko dwa sporty i był to piłka nożna i kickboxing. Brat chodził na kickboxing, więc zabrał mnie na trening, no i ja już zostałem tak ra- razem z nim.
Okej. Okay. Jak zaczęliśmy tą rozmowę, no to tak jak powiedziałem, czołowy zawodnik K jeden w Polsce, ale jak sobie przysłuchałem wczoraj jeden z twoich wywiadów dla M M A kropka P L, tam pojawiła się taka informacja, że ty chciałeś w zeszłym roku zrezygnować nawet ze zawodowego sportu. W ogóle co było przyczyną tej decyzji?
A to kurczę. E, ogólnie kickboxing zawodowy w Polsce nie funkcjonuje w żaden sp- sposób, że tak powiem. E, byłem tutaj uziemiony cały czas, tyle lat i do każdej walki naprawdę, no mało tego, że traciłem zdrowie, traciłem czas, e, to nic nie zyskiwałem. Że tak powiem, tak do, do, docelowo, to, to na pewno nie to, co chciałem. No i w końcu powiedziałem sobie, kurczę, ja spróbuję albo wypłynąć na szerokie wody już za wszelką cenę e, i dałem sobie na to czas, no albo po prostu już przejdę do normalnej pracy, do normalnego takiego e, zwykłego, przepraszam bardzo, zwykłego takiego e, pracowania na etat, że tak powiem, e, bo mówię, nie przynosiło mi to już żadnej korzyści, ja mam rodzinę, mam obowiązki i wolałem już skupić się na tym, żeby zapewnić im lepszy, lepszy, wszystko lepsze po prostu, nie? E, czyli to kupić mieszkanie, w aktualnym momencie nie, nie, nie jestem w stanie sobie na to pozwolić, nawet wziąć kredytu nie jestem w stanie. Więc no to już, już, już pukało, że już dość tego. No ale potoczyło się troszeczkę inaczej e, i no jestem, jestem tu, gdzie jestem.
A w tym momencie właśnie co myślałeś o tym zakończeniu kariery, to nie myślałeś, żeby spróbować swoich sił pełnoprawnie jako M M A, no bo ty już masz jedną walkę w M M A, o czym wydaje mi się, że mało, mało osób wie, wygraną. A czy właśnie jakby nie myślałeś, żeby pójść wtedy w takim kierunku?
E, bardzo szczerze nie, to był taki moment, w którym naprawdę się skupiałem tylko i wyłącznie na tym. E, ale tak, no zjadały mnie kontuzje i to jest wszystko, nie jest powiedziane, że byłbym świetnym zawodnikiem M M A. Jakbym zaczął walczyć już naprawdę z dużo mocniejszymi rywalami, też nie byłoby powiedziane, żebym z nimi wygrywał. E, trenowałem, dawałem z siebie wszystko i tak dalej, ale tam akurat miejsce, w którym trenowałem, troszeczkę mm, mijało się z moim stylem walki, powiem to tak, tak, tak ogólnikowo, e, więc no nie było miejsca, żeby się rozwijać tutaj na miejscu, a nie chciałbym, jestem tak ustabilizowany, że tak powiem, że Nie chciałbym rezygnować z tego i wyjeżdżać w nieznane. Nie, nie, nie w tym momencie, nie w tym momencie swojego życia. Jeżeli byłbym tam kilka, kilka lat młodszy, okej, ale to już nie jest na to czas. Tutaj mam wszystko stabilne, wszystko zrobione tak, żeby mógł żyć komfortowo, więc jak musiałbym z tego zrezygnować, wyjechać w nieznane i w ogóle nie byłoby powiedziane, że będę za tym zarabiał dobre pieniądze, więc poszedłem w to, co znam całe życie, w tym, tym co się czuję najlepiej.
Ale całe szczęście nie zrezygnowałeś z tej swojej sportowej drogi. Zakwalifikowałeś się do turnieju K jeden World, World Grand Prix. No i tam pokonałeś już w swojej pierwszej walce no, czołowego zawodnika świata. On tam bodajże był wtedy chyba na ósmym miejscu, na chyba na drugim miejscu w Glory. I chyba pokazałeś światu, że jest taki zawodnik w Polsce, Kacper Muszyński, i trzeba się z nim na świecie już liczyć, bo walka była fenomenalna.
Nie, no tak, to, to, to był największy, że tak powiem, e, naj, kurczę, największy pociąg tego wszystkiego. E, zawsze wierzyłem w siebie, zawsze wierzyłem, że to, co robię, w taki sposób to robię, e, jest poprawny i to tylko to i wyłącznie tu udowodniłem. Polska za bardzo się skupiła na tym sporcie amatorskim e, i tu zostali, że tak powiem, w średniowieczu, a świat poszedł troszeczkę do przodu, trzeba robić to troszeczkę inaczej.
I powiedz mi właśnie, jak w ogóle świat przyjął ciebie w tym jakby już no, światowym świecie kickboxingu, no bo ty tam wygrałeś w turnieju znaczy jedną kwalifikującą walkę, jedną walkę ćwierćfinałową, później musiałeś zrezygnować z powodu kontuzji, ale na koniec roku stoczyłeś też fenomenalną walkę z Valentinem Mavrodinem. Czy świat już zauważa Kacpra Muszyńskiego?
Nie, no, świat kickboxingu na pewno, na pewno mnie widzi. Jestem na pewno paskudnym rywalem dla każdego. Średnio znany, mało do zyskania, bardzo niebezpieczny. Uważam, że tam aktualnie na tym, w tym, w tym momencie jestem w stanie wygrać z każdym, także e, oni muszą już o tym pamiętać. Ja też muszę po prostu bardzo ciężko pracować na to. I już nazwisko w Azji jest już znane. Jest naprawdę znane. Gdzieś tam pytałem chłopaków, którzy byli ostatnio w Tajlandii, tam trenowali w Bangtao, byli Japończycy, oni mnie już znają.
A w ogóle jak ci się podoba Japonia? Czy jak walczyłeś te trzy, trzy starcia w Tokio, to miałeś okazję, nie wiem, zwiedzić, zwiedzić to miasto, jak w ogóle ci się podoba Japonia?
Nie, no Japonia i Tokio to troszeczkę inny świat niż co mamy tutaj. Kilka rzeczy jest naprawdę trochę dziwnych dla nas, ale w gruncie, gruncie to jest tak uporządkowane, że to działa. Ich jest tak dużo, że tak powiem, w jednym miejscu, w takim Tokio. Eee, ale na przykład sprawdząc taki motyw e, samego popular, popularności sportu, tam jest to całkiem inaczej wygląda. Naprawdę zawodnik jest traktowany jak gwiazda, a tutaj, kurde, tutaj, no nie, to tak nie wygląda. A tam są naprawdę ludzie, którzy przychodzą do hotelu wcześniej, żeby sobie tylko zrobić zdjęcie z każdym zawodnikiem, mają takie gotowe klasery ze zdjęciami, żeby to podpisać. To jest w ogóle coś fenomenalnego, że nigdy bym się nie spodziewał, że będę w takim miejscu.
E, a powiedz mi, jak w ogóle ci przyjęła Federacja K, K jeden?
No, na pewno się, na, na samym początku na pewno się nie spodziewali, że ktoś taki w ogóle jest. E, byłem także no, na pewno bra-, brany pod uwagę jako mięso armatnie dla tego zawodnika, dla Skoprylewskiego. E, a to jednak się okazało, że jest trochę inaczej. Zrobiłem ko-, kolejne, kolejne ciężkie, dobre walki. Także bardzo, bardzo, te, aktualnie to jest bardzo, bardzo pozytywnie.
A powiedz mi, jak już miałeś okazję z tymi zawodnikami z K jeden się mierzyć, to ich poziom jest dużo wyższy niż tych zawodników z Europy, z którymi się dotychczasowo mierzyłeś?
Kurczę, gdyby to tak określić, ogólnie poziom europejskiego zawodowego kickboxingu jest dużo wyższy niż poziom taki stricte Japończyków. E, naprawdę no, niewielu z nich wygrywa. Ostatnio to wygrał, widziałem chyba Wajima na tej samej gali z Koprylewskim zwyciężył, ale jednak tamten był już troszeczkę bez formy, strzelił. Tutaj mamy dużo wyższy poziom, mówię o Europie, e, niż troszeczkę w Azji, ale oni właśnie się na to otwierają, oni próbują, ściągają zawodników i to się powoli, powoli będzie wyrównywać. E, także tu mamy solidny, so, jako Europa mamy naprawdę solidne zaplecze. No, Stany Zjednoczone nie istnieją praktycznie, nie? Także jest, tu jest Holandia, tu teraz mnóstwo, w Rumunii to jest tak popularny sport, że znaczy nigdy bym się nie spodziewał.
No tak.
E, są właśnie ci Rum-, Rumuni, kurczę, Włosi są solidni niektórzy, <laughs> bo to nie będę mówił tam patrząc na... A potem jest dopiero, dopiero jest Azja. Są te nazwiska, na przykład teraz jest Superbon numerem jeden, ale de facto ten Superbon nie powinien być numerem jeden. Powinien być Marat Grigorian, a on jest teraz numerem dwa, no i on jest w Holandii, nie? To sobie świadczy.
No tak. A powiedz mi, czy właśnie po tych twoich sukcesach w Japonii, jako ci się, inaczej, stałeś się bardziej zauważalny też na przykład dla sponsorów, no bo nie, nie oszukujmy się, że to jest gdzieś tam ważny, ważny aspekt dla, dla, dla zawodnika.
Mm, pośrednio rynek, do którego ja trafiam, to niestety jest Azja. E, tutaj bardzo, bardzo często opieram się na osobach po prostu bardzo bliskich mi, albo po prostu osobom, które już kiedyś, kiedyś miałem okazję współpracować, bo współpracowali z naszym klubem. Tu wielkie wdzięczność dla nich za to, że w ogóle chcą wspierać taką osobę jak ja. No ale nie ukrywam, w Azji moje nazwisko coś znaczy, tutaj no, no to jest sport niszowy, więc trzeba się liczyć, że to ma też takie swoje, że tak powiem, minusy.
Jak już wspomniałem, twoim ostatnim rywalem był Valentin Mavrodin, ty zwyciężyłeś przez T K O w trzeciej rundzie, ale to generalnie była dla ciebie ciężka walka, prawda?
Powiem szczerze, naj, najszczerzej jak mogę. E, powie, tylko co słyszałem jego nazwisko, patrzyłem, kto to jest, jak walczy, mówię, że to jest bardzo utalentowany, niebywale utalentowany młody chłopak. No i to, to i prawda, no, fizyką go, fizyki nie oszuka, no talentem da się dojść do pewnego poziomu, ale potem już trzeba, trzeba na to zapracować. Ja jestem teraz w tym momencie, gdy ta praca już procentuje, on jeszcze tam będzie miał czas. E, troszeczkę tam była kwestia z wagi, kwestia wagi, bo byłem, że tak powiem, przez prawie dwa miesiące e, miałem taką na haczyku taką wędkę, że dostanę pas siedem pięć, walkę o pas. E, jednak się okazało inaczej, no ale ja podeszłem do tego jak najbardziej profesjonalnie. Uważałem, że jestem troszeczkę za mały gabarytowo, zacząłem jeść jak najwięcej, rosnąć jak najwięcej, a tu nagle dzwonią, że jednak nie, walka siedem miesięcy. Oj kurczę, o kurde, jest trochę problem, bo ważę no już ponad wtedy cztery kilo więcej niż zwykle. I kurczę, tam była ten catch weight, troszeczkę się męczyłem do tego catch weightu, bo siedem jeden i pół. No ale to, to było największy faktor, który tam wpływał na dany dzień. No i oprócz tego niebywale utalentowany, ale jeszcze, jeszcze nie fizyczny, więc przełamałem go po prostu tym, co mam.
Mhm. E, Artur Smarzyński, z którym miałem okazję niedawno też przeprowadzać długi, długi wywiad, wspomniał, że była jakaś oferta walki właśnie z numerem jeden. Czy coś możesz o tym powiedzieć więcej?
Tak, ja y, widziałem, że ma, ogólnie Marat Grigorian tam wrzucił na swoje media społecznościowe, że szuka rywala. No nie ma co się zastanawiać, nie ma co mówić. No, nie mam, że tak powiem, żadnych teraz kompleksów, żeby takich ludzi wyzywać do walki, bo wiem, że jestem w stanie nawiązać z nimi rywalizację, także to była bardzo prosta sprawa. Tylko i wyłącznie była kwestia dogadania się z jego federacją. Był jeden telefon, ja powiedziałem swoją stawkę, no i już się to, to wszystko się zakończyło.
Aha. E, powiedz mi, czy ty dalej jesteś w ogóle związany z organizacją K jeden i gdzie będziesz toczył swoje kolejne boje? Czy są w ogóle możliwe jakieś pójście do jakiejś innej organizacji, nie wiem, właśnie do One, może do Rizin, które też robi walki w kickboxingu? No i czy może był jakiś kontakt od organizacji Glory?
Eee, Szczerze, jestem związany raz na razie z kontraktem z K jeden. Jestem, jest mi dobrze tu, gdzie teraz jestem, naprawdę. Mam taką opcję, że jeżeli za ich zgodą mogę gdzieś indziej zawalczyć, ale będę szczery, w Glory nie chcę walczyć. Jakby to nie zabrzmiało, tam jest zbyt duża nacisk na popularyzację zawodników z Maroka. Ciężko z nimi wygrać przez decyzję, także albo chaos, albo przegrywasz, więc ta, w Japonii jest chociaż jako tako jest obiektywnie, także tu gdzie jestem jest fajnie, One Championship wcale nie jest jakiś teraz super, wygląda to bardzo różnie, wszystko zależy od marketingu, także K jeden na razie promuje czysty sport, że tak powiem, no także jestem jeszcze, jestem, że tak powiem, jeszcze przy, do, do przyszłego roku zawodnikiem K jeden.
A czy jest jakiś za- zawodnik obecny, z którym ty byś się chciał zmierzyć? Bo jak przeglądałem twojego Instagrama, to ty jakiś czas temu chciałeś, chciałeś walczyć z Shintaro Matsukarą. Czy jest to jakiś pojedynek, który tam pobudza, pobudza twoją, twoją wyobraźnię i chciałbyś, do niego, żeby do niego doszło?
A, to właśnie był ten pojedynek z haczykiem, co mówiłem o, o, o pas w wadze siedemdziesiąt pięć kilo. E, ale będę szczery, nie będę teraz nikogo wzywał do walki, bo widzę, że to nie ma sensu. Ci ludzie są, że tak powiem, nie powiem, że nudni, bo to byłoby trochę złe określenie, no, ale nie są, że tak powiem, może słowni też nie jest zbyt dobrym słowem. Wszystko zależy od organizacji, jak organizacja to widzi i tak dalej. Także nikogo nie wyzywam, biorę kogo dają, bo to widzę, że to nie ma sensu. Ten rynek jest chyba troszeczkę na to za mały i no mówię, wyszło, z Maratem Grigorianem nie wyszło, z tym nie wyszło, nie mam zamiaru robić z siebie, że tak powiem, jakiegoś głąba, że wyzywam tego i tego i tego, bo i tak tych walk nie dostaję, więc biorę kogo dają, chcę tylko i wyłącznie, moim warunkiem było, że chcę walczyć regularnie.
A czy jest jeszcze w ogóle opcja, że K jeden wróci do pomysłu kolejnego Grand Prix w wadze lekkiej? Czy byłbyś yy, chętny na wzięcie, wzięcie udziału w takim turnieju jeszcze raz?
A tutaj dwa będzie turniej bodajże we wrześniu. Od razu po walce z Mavrodinem, był, dzień później była konferencja prasowa, gdzie byłem twarzą, że tak powiem, w cudzysłowie, twarzą e, promującą już przyszły turniej.
Aha, czyli, czyli coś takiego się wydarzy. W ogóle kiedy chciałbyś wrócić do ringu i czy już, czy już jest, jest jakiś pomysł na twojego kolejnego rywala i kolejne zestawienie?
Jest już tam, to, że tak powiem, rzecz nagrana, jeszcze nie jest zbytnio dogadana, e, ale myślę, że to, to, to będzie końcówka marca.
Końcówka marca. Już powoli zmierzając jakby do końca tej naszej rozmowy, już, ty już trochę wspomniałeś o tym kickboxingu w Polsce, ale jaki, jaki jest tak naprawdę problem? Bo ja cały czas uważam, że kickboxing w Polsce to jest sport no, bardzo niszowy, gdzieś tam teraz próbuje się przebić organizacja Striking, no jednak to, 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 wycho- to wychodzi średnio, wiadomo, cały czas gdzieś tam walki w K jeden pojawiają się na Fenie już od lat, no ale tak naprawdę no, ciężko jest się, jest się przebić, że nawet, że tacy zawodnicy jak ty, najlepsi obecnie, na, jeśli chodzi o polskie kickbokserzy, no są w Polsce jeszcze dosyć nie, nieznani.
Problem jest, myślę, bardzo kompleksowy. E, ogólnie zacząłbym od tego, że w każdym praktycznie mieście jest, nikt nie rozróżnia zawodowego kickboxingu od amatorskiego, wszystko jest traktowane tak samo. W każdym mieście jest mistrz Polski, w każdym mieście jest ktokolwiek, kto tam zdobył. E, powiem tak, według mnie, to jest tylko i wyłącznie moja opinia, kickboxing to powinien być kickboxing, a nie oni tam mają light kontakty, semi kontakty. No ja wiem, że to jest biznes, że to są pieniążki dla związku, dla, dla tego wszystkiego, e, ale jeżeli by jedną dyscyplinę nazwali kickboxing i potem ten tylko byłby jeden mistrz Polski na całą Polskę w jednej wadze, myślę, że to by zyskało dużo większe znaczenie.
A kwestie medialne, sami zawodowi kickbokserzy nie traktują tego poważnie tutaj, oni startują amatorsko, biją się na jakichś mistrzostwach Wielkopolski czy gdziekolwiek indziej. To jest słabe, ludzie tego no, nie będą do, za tym szli. E, więc brakuje na pewno social medii, brakuje takich ludzi troszeczkę bardziej krzykliwych ode mnie. E, no i całej tej struktury, że jednak całe to środowisko powinno pójść w jednym nurcie, żeby to budować, a każdy robi, że tak powiem, wszystko po swojemu, wszystko niszowo, bo im to pasuje. Oni, to się, oni się tutaj zagospodarowali w tym, e, potrafią się w tym odnaleźć, im nie potrzeba więcej. Tak? Ja jestem osobą, która zawsze uważała, zawsze chciałem być mistrzem świata. Pojechałem na pierwsze zawody amatorskie, zostałem przekręcony i kurczę, to jednak nie jest prawdziwy mistrz świata. Prawdziwy mistrz świata to jest zawodowiec, to jest gościu, który jest w rankingach uznawany jako numer jeden. Tutaj, no, tak jak, jak jakiś działacze mi mówili, że wszystko jest fajnie, wszystko spoko, a to nie jest wako. Nie? Także myślę, że tu jest, tu leży problem, że ludzie po prostu nie odróżniają tego amatorskiego od zawodowego kickboxingu i jest zbyt dużo tego zamieszania względem tego.
A czy myślisz, że jest jakaś nadzieja, że ktoś się kiedyś pojawi i zrobi po prostu w tym porządek i zrobi to tak, jak ty właśnie mówisz, że tak jak to powinno wyglądać?
Powiem bardzo szczerze, nie, bo ci ludzie, oni w tym żyją, to im pasuje, to jest dobre. E, także nie ma co walczyć z wiatrakami. No mówię, ja się skupiam tylko i wyłącznie na sobie. E, ci ludzie mi jeść nie dają, także ja robię swoją robotę, dążę do tego, żeby być numer jeden, żeby zarabiać naprawdę dobre pieniądze na kickboxingu. Myślę, że to jest, jestem w stanie to zrobić, także nic, nie, nie, że tak powiem, wyszedłem troszeczkę z daleko, żeby się teraz cofać i tutaj wszystko naprawiać od zera. Nie, nie ma sensu. Jest zbyt wiele ludzi, którzy o, oni tu żyją w ten sposób od trzydziestu, czterdziestu lat już ponad, e, budują kolejne, że tak powiem, społeczeństwo, które to akceptuje, wie jak to wygląda, wie, że to, to jest biznes, więc tego nie, tego nie zmienię, to nigdy się nie zmieni.
Powiedz mi, różnica zarobków w Europie, a załóżmy w tej organizacji K jeden jest znacząca?
E, powiedziałbym tak, e, w Polsce najwięcej zarobiłem na gali trzy tysiące złotych. Wiadomo, minus przygotowania, to i tak był minus, i tak byłem, i tak byłem na minusie.
O kur... O kurwa.
E, no a tutaj zarabiam pieniążki, że nie muszę się, że tak, nie muszę pracować dodatkowo, jak wcześniej to robiłem. Także skupiam, mam teraz czas, żeby trenować jeszcze ciężej. Prac-, wiadomo, pracuję, bo to tak nie są takie kwoty, e, które powalają z nóg, ale pracuję, żyję spokojnie i jestem w stanie trenować jeszcze ciężej, także ja jestem zadowolony z tego, co jest, a myślę, że będzie jeszcze lepiej, bo jeszcze mam opcję do rozwoju.
A czy jest jakiś zawodnik ze sportu walki, na którym ty się wzorowałeś, czy wzorujesz? To już świata kickboxingu.
Szczerze nie, szczerze zawsze, zawsze wszystko robiliśmy z bratem, zawsze trenowałem z bratem, zawsze, więc mo- mogę powiedzieć, że emerytowany Bartosz Muszyński. <laughs> Ale takiego innego, że tak powiem, idola z zewnątrz, nie.
<laughs>
Zawsze, zawsze wiedziałem, po co to robię, w jakim celu to robię i dlaczego tak ciężko trenuję.
A czy ty generalnie na co dzień śledzisz sporty walki jako fan? Wiesz, zadaję to pytanie, bo są, ja głównie rozmawiam z zawodnikami M M A i są generalnie sami tacy zawodnicy, których nie obchodzi generalnie świat M M A, że oni, wiesz, tylko, tylko walczą, a tak naprawdę jakieś nie oglądają walk, nie, zary, nie, nie, nie zarywają nocek i ich to tak naprawdę nie obchodzi. Jak to wygląda z tobą?
Lubię na przykład obejrzeć jakieś wyniki, jakieś skróty walk, ale będę bardzo szczery, oglądanie walk już mnie ekstremalnie nudzi. <laughs> Robię to codziennie, patrzę na to cały czas, nie chce mi się tego już robić.
<laughs>
Jeszcze jak byłem młodszy, jak chodziłem do szkoły, to tak, to śledziłem to bardzo, bardzo na bieżąco, teraz jest troszeczkę rzadziej. Jak coś fajnego się trafi, to obejrzę, ale tylko i wyłącznie skrót.
W Polsce wiadomo, jeśli chodzi o M M A, najpopularniejsze jest K S W. Oni jakiś czas temu wprowadzili taką galę K S W Epic, gdzie tam różni, są walki w różnych formułach. Jakby się pojawiła opcja dla ciebie w jakiejś właśnie formule stójkowej i załóżmy, że K jeden pozwoliłoby ci na to, na ten ruch, czy ty byłbyś tym zainteresowany?
Powiem tak, jeżeli to by było wszystko tak, że jeszcze byłbym zadowolony z tego finansowo, to tak, to pewnie, oczywiście, że tak.
Okej. Dobra, z mojej strony to już będzie wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest twoja chwila, twój moment i twój czas.
Pozdrawiam wszystkich moich sponsorów, panię Violettę Flak z firmy C A P. Dzięki niej, mówię, przez zeszły rok byłem w stanie się przygotowywać do walk bez żadnych w ogóle e, obaw o to, że coś, coś, coś się stanie, jeżeli bym miał kontuzję czy coś, także to jest nie, niebywałe. Jest naprawdę jeszcze wielu, wielu sponsorów, którym chciałbym podziękować. E, no ale pani, niestety pani Wiola wyszła na, na czele i to dzięki niej byłem w stanie w zeszłym roku e, funkcjonować, że tak powiem, w tym sporcie, także bardzo jej za to dziękuję. E, całej, mojej, całej na naszej armii, e, teraz aktualnie jeszcze środowisku miejskiemu za wsparcie, no i ostatnio Sebastianowi za oto narzędzia, za to, że mnie wsparł do, do walki. Także pozdrawiam wszystkich. Przepraszam, że, nikogo, że nie mówię o wszystkich sponsorach, moich partnerach, ze względu na to, że nie chciałbym pomylić się i o kimś zapomnieć.